Ważne wydarzenia. Ważne spotkania. Najważniejsze rozmowy. Na Starym Rynku.
Kłaniam się Państwu, Artur Filipkowski. Witam w kolejnym programie na Starym Rynku. Dzisiaj naszym gościem jest pan Karol Gawkowski, kanclerz Wyższej Szkoły Zarządzania i Przedsiębiorczości imienia Bogdana Jańskiego w Łomży.
Witam serdecznie wszystkich Państwa, witam Pana redaktora.
Pan od lutego pełni tę zaszczytną funkcję i wie pan co, mnie zawsze zastanawia ten widok z okna rektora w Jańskim. Budynek Fidelisa postawiony w 25 roku, chyba w najpiękniejszej części Łomży, jest tak wręcz wiszący nad Doliną Narwi. Czy pana czasami nie jakoś tak nie pobudza do działania właśnie ten najpiękniejszy widok?
Muszę Panu powiedzieć, że w zasadzie pierwszą rzeczą, na którą zwróciłem uwagę, podejmując pracę w Wyższej Szkole Zarządzania i Przedsiębiorczości imienia Bogdana Jańskiego w Łomży, był właśnie widok, który mnie zachwycił od razu. Trzeba powiedzieć, że trafiłem, tak jak Pan zauważył wcześniej, wiosną do uczelni i w tym momencie widok z okna mojego pokoju to jedno jezioro, począwszy od Czarnocina, skończywszy na Drozdowie. Widok przepiękny, tak naprawdę bardzo mocno uspokajający. W sytuacjach newralgicznych wystarczy odwrócić się krzesłem do okna i człowiek bardzo mocno się uspokaja przy takim widoku. Niewątpliwie jest to też atrakcja swojego rodzaju punktu widokowego, ponieważ no tak jak pan tu zauważył, pan redaktor wcześniej, tak położona uczelnia, no to rzadkość nawet w skali kraju.
Myślę, że może nawet jedyna w Polsce.
Bardzo, bardzo, bardzo jest to możliwe, że jest to jedyna uczelnia, która jest położona na tak pięknym terenie.
Czekamy pięknej jesieni nad doliną, a co we wrześniu w Jańskim?
Tak, wrzesień w Jańskim zapowiada się po pierwsze bardzo pracowicie, oczywiście z naszej strony, ponieważ we wrześniu my organizujemy jako uczelnia wszelkiego rodzaju kursy i spotkania z naszymi przyszłymi studentami, jak również z mieszkańcami naszego miasta i nie tylko. Jański wychodzi z propozycją Akademii Kompetencji, czyli udostępnia, umożliwia i mieszkańcom Łomży, ale również mieszkańcom regionu nabycie nowych kwalifikacji, nabycie nowych umiejętności w formie krótkich form szkoleniowych, jak również, jak wspomniałem wcześniej, będą to swojego rodzaju warsztaty, tak można powiedzieć. Jeżeli chodzi o konkretną propozycję, czyli konkretne odniesienia, jakie to mają być warsztaty, czego mają dotyczyć, to cały harmonogram będzie przedstawiony, już jest w tym momencie przedstawiony, czy to na naszym portalu internetowym, czy też w ofercie naszej uczelni edukacyjnej oczywiście, będzie przedstawiony konkretnie, kiedy terminarz poszczególnych zajęć warsztatowych. Serdecznie zapraszam do skorzystania. Tak jak powiedziałem, cały miesiąc wrzesień spędzi Jański bardzo pracowicie.
Polska się zmienia, jeśli chodzi o edukację. Teraz chce postawić rząd polski na uzawodowienie szkolnictwa. Czy w tej materii pan przewiduje jakieś zmiany w Jańskim?
Jeżeli chodzi o uzawodowienie szkolnictwa wyższego, jak pan redaktor słusznie zauważył, jest to zjawisko dotyczące całego kraju. Widzimy od jakiegoś czasu bardzo mocną przewagę szkolnictwa zawodowego nad szkolnictwem ogólnokształcącym czy też humanistycznym.
Potrzeba jest taka.
Jest taka potrzeba i moim zdaniem uważam, że to powinno mieć swoje uzasadnienie. Chodzi mi o to, że zarówno szkolnictwo zawodowe, techniczne, jak i szkolnictwo ogólnokształcące, humanistyczne powinno mieć swoje miejsce. Nie da się zastąpić ani wykluczyć jednego. Edukacja jest procesem, który składa się i z umiejętności, i z wiedzy. Więc posiadając odpowiednie umiejętności, mamy je dlatego, że mamy wiedzę. Więc tutaj powinno się to zazębiać, natomiast zjawiska takie bardzo mocno, że tak powiem, odchylające się do szkolnictwa technicznego czy do humanistycznego, wydaje mi się, nie są korzystne. Chodzi tu głównie o studentów, tak, czy uczniów szkół średnich, tak. Wiedza poparta praktyką, wtedy jest to skuteczne.
Pan teraz będzie wychodził z taką propozycją poza Łomżę nawet do Białegostoku i Olsztyna z takimi zajęciami właśnie, można powiedzieć, bardzo praktycznymi, które mają swój rodowód w Stanach Zjednoczonych.
Tak, tak.
W ofercie Szkoły Jańskiego w Łomży mamy między innymi międzynarodowe studia coachingu. Jest to zupełna nowość na naszym rynku edukacyjnym. Tak, jest to prawda, wychodzimy z tą ofertą poza ramy naszego miasta, poza ramy regionu. Będą mieli możliwość skorzystania z studiów podyplomowych mieszkańcy Łomży, ale też mieszkańcy regionu i nawet planujemy uruchomienie tych studiów w mieście Białystok. Są to studia prowadzone troszkę w inny sposób niż tradycyjny model studiowania. Nie będę tu zagłębiał się w szczegóły, ponieważ musielibyśmy nagrać o tym oddzielny program. Natomiast generalnie jest to forma studiów, która jeszcze w Polsce jest, przynajmniej w naszym regionie, sprawą rzadką.
No najbliżej chyba w Warszawie można.
Najbliżej mają, tak, jest to ośrodek warszawski. Natomiast oczywiście w Łomży istnieje możliwość studiowania tego, zdobycia konkretnych kompetencji, konkretnego zawodu i mieszkańcy naszego regionu, nie śmiem powiedzieć nawet północno-wschodniej Polski, mają taką możliwość w Jańskim.
To pięknie. A pan kanclerz jak się odnosi do tych problemów oświaty, jeśli chodzi o zwolnienia? Czy tutaj w Jańskim pan przewiduje jakieś zwolnienia nauczycieli?
Nie, w Jańskim nie przewidujemy żadnych redukcji kadrowych. Wychodzimy z założenia, że dobry pracodawca nie zwalnia pracownika.
A to jest taka nowa jakby forma, nowa tendencja w przedsiębiorczości polskiej, bo przedsiębiorcy polscy mówią, mamy za punkt honoru nie zwalniać swoich pracowników.
Ja się z tym całkowicie zgadzam. Moim zdaniem, jeżeli pracownik jest na odpowiednim poziomie i spełnia oczekiwania pracodawcy, to ja nie widzę żadnych przesłanek, żeby podejmować decyzję o jego zwolnieniu. Trzeba pamiętać też o tym, że w dzisiejszych czasach, kiedy to zjawisko bezrobocia jest no niestety zjawiskiem na dosyć wysokim poziomie, jeżeli chodzi o nasz kraj, trzeba zauważyć, że bardzo, bardzo duża ilość osób no, szuka pracy, że tak powiem, niekoniecznie zgodnie ze swoim zawodem. Czyli ten wybór dokonuje się po prostu na zasadzie, jeżeli praca jest, to ja ją biorę.
Więc tym bardziej cenni są pracownicy doświadczeni, tym bardziej cenni są pracownicy, którzy przez jakiś dłuższy okres czasu pracodawcy nie zawiedli. No i ja takich pracowników oczywiście w Jańskim posiadam i nie mam zamiaru najmniejszego, żeby redukować jakąkolwiek kadrę. Oczywiście sytuację przesunięcia pewnych, prawda, godzin, czy też pewnych zmian, natomiast mają miejsce jak w każdej innej instytucji. Natomiast nie planujemy, tak jak już powiedziałem wcześniej, żadnych tutaj redukcji kadrowych.
Jakie pan kanclerz ma marzenia?
Pierwszym moim marzeniem jest to, żeby nigdy nie zamurowano mi okna w gabinecie. To jest moje pierwsze marzenie. Oczywiście żartuję, mówię tutaj żartobliwie. No marzeniem moim jest to, żeby spełnić oczekiwania. W zasadzie po pierwsze studentów i uczniów, którzy u nas podejmują się nauki czy też studiowania. Bo jeżeli oni zadowoleni będą z naszej pracy, to znaczy, że robimy ją dobrze. To jest pierwsze moje marzenie. Drugie moje marzenie to jest to oczywiście, żeby wszystkie czynniki zewnętrzne, łącznie ze zdrowiem, pozwoliły na to, żeby wszystkie moje marzenia po prostu były zrealizowane.
Zrealizowanie tych marzeń.
Tak można powiedzieć to najogólniej.
Ja myślę, że pan po prostu ma w sobie taką dużą ambicję i taką dużą chęć działania. Mam takie wrażenie, że po prostu teraz Jański miał dobre momenty w Łomży. Wiadomo, jak każda uczelnia to jest sinusoida, najważniejsza amplituda nie była wysoka, że teraz przychodzi taki znowu dobry czas dla Jańskiego.
No miejmy taką nadzieję, że tak będzie. Ja w to sam osobiście bardzo wierzę i dołożę swoich wszelkich starań i możliwości swoje wykorzystam do maksimum, żeby tak było, żeby uczelnia znalazła się w tym jak najwyższym punkcie tej sinusoidy, o której Pan mówi. Słusznie Pan redaktor zauważył, że odnosząc się do całości rynku edukacyjnego w Polsce, nie jest łatwo, tak.
Nie jest łatwy.
Przy takiej ilości szkół wyższych, szkół średnich, które są, no, utrzymać się, mówiąc kolokwialnie, utrzymać się, czyli prosperować dobrze, na dobrym poziomie jest niezwykle ciężko.
Na dobrym poziomie.
Dlatego też postawienie na jakość kształcenia wydaje się kluczowym elementem do przetrwania, powiedzmy sobie kolokwialnie, czy też do dobrego funkcjonowania.
I tego panu właśnie życzę.
Dziękuję bardzo.
Naszym gościem był pan Karol Gawkowski, kanclerz Wyższej Szkoły Zarządzania i Przedsiębiorczości im. Bogdana Jańskiego w Łomży, Łomżanin.
Łomżanin, tak jest. Dziękuję bardzo.